Małe nawyki, duże zdrowie. Czasem wydaje nam się, że dla zdrowia potrzebne są wielkie wysiłki. Siłownia, ścisłe diety, kilometry biegania. A tak naprawdę wszystko zaczyna się od małych kroków. Uśmiechnąć się do siebie rano w lustrze. Wypić szklankę wody po przebudzeniu. Przejść jeden przystanek pieszo. Wejść po schodach zamiast windy. Rozciągnąć się i wziąć kilka głębokich oddechów. Te proste działania zajmują tylko chwilę, ale dzień po dniu budują silny fundament zdrowia. To właśnie nawyki kształtują nasz styl życia, a więc i naszą przyszłość. Małe nawyki są jak ziarna. Posadzisz je dziś, jutro wyrosną w wielkie drzewo siły i radości. Źródło zdrowia.